Witam moich widzów bardzo serdecznie, kłania się Modelarskie Kowadło, a w sumie to prowadzący Modelarskie Kowadło. Kontynuujemy pracę nad M10 Wolverine z Tamiyi w skali 1 do 48. Tak tylko nadmienię, że ruszyła też anglojęzyczna wersja warsztatu, być może będą też inboxy, na razie jest to na wspólnym kanale po prostu English Work in Progress u mnie. Co prawda mój angielski pozostawia wiele do życzenia, no ale mniejsza z tym. Słuchajcie, wieża jest gotowa. Główny kolor, tak jak przy całym zresztą tym niszczycielu czołgów, to jest AK 11339 Olive Drab number 9. Elementy czarne, które tu widzicie, to jest AK 11029 Black. No i elementy łusek, już Wam pokazuję, sekundka. O, tu widzę, trzeba będzie poprawkę jakąś wprowadzić. Chyba że nie, trzeba będzie poprawkę. To jest AK 11194 na łuski. I też wymieniłem lufę. Zestawowa po prostu składa się z dwóch połówek i nie chce mi się szlifować tego później szwu, który powstanie. Lufa jest wklejona na stałe, jakby ktoś pytał. Produkt to jest Eiber, nasz polski, zamiennik lufy do niszczyciela czołgów M10, kod produktu 48L01. Gorąco polecam polską firmę Eiber. I to jest po prostu reklama z serca. Trochę patriotyzmu. Co do składalności, nie mogę się praktycznie do niczego przerzucić. No wiadomo, Tamiya to w większości klocki Lego. Proszę bardzo. Tu tylko trochę było szpachli. A i przy okazji na zagranicznym forum Scale Model Addict zwrócili mi uwagę, tu też już zauważyłem pewną poprawkę, chociaż tego nie będzie widać przy nałożonej wieży, że te tuby na amunicję powinny być czarne, no to poprawiłem, bo ja jednak się słucham rad, wbrew temu, co niektóre osobniki z polskich forów twierdzą. Wieża jest w pełni obrotowa, nie ma z tym żadnych problemów. I powiem tak, na początku nie bardzo chciałem robić jakiekolwiek modyfikacje tegoż modelu, bo wydawało mi się, że to, co jest w zestawie, te wszystkie bambetle są spoko. No ale chyba nie byłbym sobą, skoro już wymieniam lufę. No to mam Hedgerow Cutter z Haulera dla M10, kod produktu HLX 48063, 4, przepraszam, proszę bardzo. To zostało wymyślone w Normandii do ścinania żywopłotów, jak również zestaw żywic do obłożenia. Bardzo fajne się wydają, już sprawdziłem. Będzie trochę przy tym obróbki, ale nie szkodzi. Jedyny minus, że nie ma po prostu instrukcji, no ale część po prostu, myślę, wynika z... Wiecie, jak to założyć.
Patrząc chociażby na ten obrazek. Co to są? No, bambetle różne. No i nawet fajnie, nie powiem. Zapowiada się ciekawie. No, czeka mnie troszkę więcej pracy, ale ja się tym nie przejmuję. Będzie taki najbardziej wypasiony, że tak powiem, w tym momencie czołg u mnie w skali 1 do 48. Jeszcze bardziej tylko wypasiony, bo z pełnym wnętrzem i kilkoma dodatkami będzie T34 z Hobby Bossa. Znaczy jak dopiero ogarnę gąsienicę. Dodatkowe, nieważne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Za każdy fajny komentarz też Wam dziękuję, za lajki, subskrypcje, no i też dzielenie się Waszymi spostrzeżeniami, informacjami. Naprawdę jestem bardzo wdzięczny. Pozdrawiam, dzięki, cześć, trzymajcie się.